Witam. Obsługa przeglądarki jest prosta. Można nauczyć się ją obsługiwać po kilku, a najwyżej kilkunastu minutach praktyki. Żeby Ci w tym pomóc, omówię teraz wszystkie części interfejsu głównego przeglądarki. Pasek górny informuje Cię o tym, czy układ współrzędnych został już zdefiniowany w projekcie, czy jeszcze nie. W przypadku, kiedy po raz pierwszy rozpoczynamy pracę, układ współrzędnych nie jest zdefiniowany. Po zdefiniowaniu układów współrzędnych w oknie paska górnego pojawi się informacja o tym, jaki układ współrzędny został wybrany przez użytkownika przeglądarki. Menu główne przeglądarki rozwija się w pięciu podmenu o nazwach plik, narzędzia, widok, okno i pomoc. Pierwszym ruchem, który sugerujemy wykonać, to kliknięcie w menu na słowo pomoc, gdyż powoduje to ściągnięcie pliku podręcznika w wersji PDF na dysk Twojego komputera. Nie trzeba przejmować się dużą ilością okien i funkcji. Ważne jest to, żeby uczyć się obsługi przeglądarki we właściwej kolejności. Drugim krokiem jest otworzenie dowolnego pliku chmury punktów o rozszerzeniu LAS lub LAS w menedżerze projektu bądź z menu Plik. Trzecim krokiem jest zdefiniowanie układów współrzędnych. Czwartym zapoznanie się z działaniem menedżera projektu. To jest właściwie pierwsze okno, które powinniśmy opanować. I dopiero na piątym miejscu sugeruję zajęcie opanowaniem się następnych okien funkcji, takich jak opcje wyświetlania, menadżer klas, menadżer dokumentu w wersji Pro, kostka wycięcia, menadżer przekroju, kamera, czy też opanowanie następnych narzędzi, takich jak narzędzia okien, narzędzia pomiarowe, narzędzia przyciągania, narzędzia markerów, czy narzędzia inne w bogatszych wersjach przeglądarki. Następnym elementem przeglądarki jest panel zarządzania paskami narzędzi. Pierwsza jego część obejmuje narzędzia dla wersji podstawowej przeglądarki, czyli wersji LiMON Viewer. Druga jest to rozszerzenie paska narzędzi o funkcję dokumenty dla wersji LiMON Viewer Pro. I trzecia powoduje inicjację połączenia z LiMON Server dla wersji LiMON Server.
Okno menedżera projektu znajduje się po lewej stronie ekranu i możemy w nim otwierać chmury punktów, rastry, źródła WMS, pracować z markerami, eksportować je czy importować. Mamy również możliwość pracy z danymi misji mobilnych. Menu widok pozwala na pracę w bardzo ciekawy sposób. Okno widoku jest głównym oknem, w którym wyświetlane są dane wczytane do aplikacji. Program umożliwia obsługę maksymalnie 4 okien widokowych. Można je otworzyć poprzez podział głównego okna widokowego. A więc możemy na przykład podzielić ten widok poziomo. Wybieramy sobie miejsce podziału, powiedzmy, że w połowie. I mamy w ten sposób już dwa widoki. A teraz możemy górny widok podzielić na przykład pionowo. Powiedzmy, że też mniej więcej w połowie. Więc mamy już trzy okna. I to samo spróbujmy zrobić z widokiem dolnym, czyli też podzielimy widok pionowo i uzyskamy w ten sposób cztery widoki. Teraz zachowajmy ten widok w widoku ortogonalnym z góry. Następnie lewe dolne okno wybierzemy odświetlanie od przodu. Teraz używając podmenu skala wpasujemy wszystko w widok. W prawym górnym oknie wybierzemy widok na przykład z lewej strony i też wpasujemy wszystko w widok, a w prawym dolnym oknie wybierzmy na przykład widok izometryczny. W ten sposób możemy pomagać sobie w zrozumieniu dowolnego obiektu przestrzennego. Możemy takich widoków umieścić 4 i kolejno to menu ma też otwierane podmenu wyglądające w następujący sposób. Możemy podzielić sobie obraz wyświetlanych danych pionowo lub poziomo. Następnie możemy oglądać, czy to jakiś fragment przestrzeni, krajobrazu, czy też obiektu w widokach ortogonalnym, czyli mówiąc inaczej izometrycznym, w perspektywie trójzbiegowej, czy z możliwością odświetlania również w opcji stereo.
Często pojawia się również konieczność wpasowania danych całego zakresu w okno, które oglądamy, bądź określonego zakresu, czy ustawienia też skali, bądź czasem zablokowania przeskalowania. I ostatnie menu, ostatnie podmenu jest menu widok, to są tryby wyświetlania, czyli tryb RGB, tryb hipsometrii, intensywności, klasyfikacji i tryb mix. Ostatnim paskiem z głównego interfejsu jest pasek komunikatów. Pasek dzieli się na 5 segmentów. Pierwszy segment z lewej strony ukazuje, jak realizować operacje bieżące, takie jak obracanie zbiorów przestrzeni, przesuwanie zbiorów w płaszczyźnie XY, czy przybliżanie, oddalanie zbioru. Realizujemy to w ten sposób, że naciskamy przycisk Ctrl i lewy lub prawy klawisz myszy oraz klawisz Scroll biorą udział w tych operacjach. Drugi segment to segment wskazujący współrzędne X, Y, Z punktu, w którym znajduje się w danym momencie myszka. Trzeci segment to ilość punktów wczytanej chmury. Czwarty segment to segment dotyczący ostatnio wczytanej chmury. Piąty segment to segment ukazujący status wczytywania plików do przeglądarki.